Witam. No, w końcu jakieś dobre wiadomości. Facebook zbanował Australię. Artykuł z Wprost Biznes z dnia 18 lutego 2021. Facebook nie chciał płacić mediom i usuwa newsy. Oberwało się też organizacjom charytatywnym. Chaos na australijskim Facebooku. Portal usunął wszystkie treści informacyjne. Poszło pieniądze oczywiście. Australijczycy od dziś nie przeczytają żadnych wiadomości na swoich tablicach na Facebooku. Firma zbanowała profile tradycyjnych mediów ze względu na planowaną opłatę narzuconą przez rząd. Cóż, moim zdaniem to dobre wiadomości. Miejmy nadzieję, że tym razem ten człowiek, Kim Il-sen, przepraszam, Mark Zuckerberg, przesadził i że będzie to kolejna kropla, która być może przeleje czarę. Jeżeli nie ta kropla, to będą kolejne, ponieważ on się nie zatrzyma. Spójrzcie tylko na niego. On się nie zatrzyma i ktoś po prostu musi zatrzymać jego. No nie powiem chyba nic odkrywczego, jeżeli stwierdzę, że nie poradziliśmy sobie z faktem powstania i rozwoju social mediów. Problemów związanych z social mediami jest tak wiele, że nie wiadomo właściwie od czego zacząć, ale z pewnością trzeba ograniczyć wszechwładzę i potęgę platform typu Facebook, YouTube, Twitter. Państwa narodowe w pojedynkę są z pewnością słabsze od Facebooka, natomiast jeżeli tych kropel zbierze się odpowiednio dużo, to ten puchar się przeleje i miejmy nadzieję, coś w końcu zostanie zrobione. Trzeba ograniczyć wszechwładzę mediów społecznościowych. To chyba nic odkrywczego, tak jak mówiłem. Cóż, dobre wiadomości. Miejmy nadzieję, że tym razem Kim przesadził i że będzie panował dalej, tak, po Australii, kolejne kraje, być może Polskę, tutaj jakieś prawo miało być wprowadzane, nie wiem, sprawa ucichła generalnie, powinno to być wprowadzone z całą stanowczością, tak? Im więcej krajów zostanie tak potraktowanych, tym większa szansa, że w końcu ktoś coś po prostu zrobi z social mediami. A do naprawy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Tak więc to wszystko w tym krótkim odcinku. Facebook banuje Australię i bardzo dobrze, może w końcu ktoś kiedyś zbanuje Facebooka i tego człowieka, ale miałby wtedy minę, tak, jakby jego dotknął ban. Trzymam kciuki, że tak się stanie, a wy usuńcie Facebooka. To da się naprawdę bez niego żyć. Dziękuję wam za uwagę.